Chciałbym Was powitać w naszej manufakturze cukierniczej w firmie Polmarkus. Chciałbym opowiedzieć o, to, o tym, co można zrobić z masła, z masła koncentrowanego i jaki jest dzisiejszy kierunek, jeżeli chodzi o kwestię tłuszczów i wykorzystanie ich właśnie do produkcji kremów. Pokażemy, jak wykonać to poprawnie i pod względem technologicznym, i pod względem ekonomicznym. Krem maślany na maśle skoncentrowanym, ale tutaj chciałbym Wam zwrócić uwagę na kilka kwestii, które powodują, że krem na maśle skoncentrowanym będzie się właściwie składał z trzech składników: wody, cukru oraz skondensowanego białego w, swojej, w swoim kolorze masła. To jest masło, które ma rzeczywiście bardzo dużą ilość tłuszczu, to jest tłuszcz o poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent, także naprawdę taki bardzo mocny krem maślany wykonamy. I teraz jedna z ważniejszych kwestii. Ten krem będziemy barwili. Najpierw go musimy dokładnie ubić, później będziemy mogli go zabarwić na różnego rodzaju kolory, oczywiście barwnikami spożywczymi. Ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że w momencie, kiedy wykonujemy tak zwany tynk, nie możemy tutaj wykorzystywać cukru pudru, nie możemy wykorzystywać pomady wodno-cukrowej do tego, żeby połączyć to jakby z, z samym masłem, ponieważ ten krem będzie zbyt suchy. Dlatego też wykorzystujemy e, samo masło i do tego do, dokładamy e, wodę z cukrem, zagotowany syrop wodno-cukrowy, po to, żeby ten krem miał dużo więcej wody w sobie. Chodzi o to, żeby on nam się nie obsychał i żeby krawędzie albo boki tego tortu nam nie pękały. Przechodzimy do przygotowania samego kremu i tutaj jakby, tak jak wspomniałem wcześniej, będziemy musieli przygotować syrop wodno-cukrowy, czyli dodajemy wodę oraz cukier i na tym etapie poddajemy to gotowaniu do momentu, kiedy syrop wodno-cukrowy nam się dokładnie zagotuje, natomiast po zagotowaniu musimy go schłodzić. Syrop wodno-cukrowy mamy zagotowany i schłodzony. Tutaj mamy masło skoncentrowane. Masło koncentrowane ma oczywiście temperaturę pokojową. Jak widać, jest dosyć miękkie, więc spokojnie, swobodnie możemy umieścić je w dzieży. I teraz uwaga, nie możemy tutaj umieścić przyrządu pod tytułem rózga, tylko posłużymy się tak zwanym liściem lub mieszadłem i na początek będziemy starali się, żeby delikatnie napowietrzyć samo masło skoncentrowane, natomiast po napowietrzeniu delikatnym będziemy powolutku dodawali syrop wodno-cukrowy schłodzony i będziemy się starali jakby to bardzo mocno napowietrzyć, żeby była ta konsystencja tego kremu naprawdę śnieżno-biała.
Mamy napowietrzone same masło skoncentrowane. Jak widać, zmieniła się jego konsystencja, zmieniła się, zmienił się kolor samego masła. Cały czas jest to masło. I tutaj mamy bardzo duży walor. Ten kolor będzie jakby podstawą do barwienia go barwnikami. Wyobraźmy sobie, że musimy zabarwić, nie wiem, krem na bardzo ładny, taki powiedzmy sobie satynowy albo jakiś taki bardzo ładny kolor fioletowy, tak? I jako bazę wykorzystujemy krem maślany z masła tradycyjnego, gdzie tak naprawdę jego kolor to jest kolor żółty lub lekko kremowy. I ten kolor już jakby jest przełamany tym kremem, więc nie uzyskamy idealnego, fajnego koloru fioletowego, więc musimy do tego wykorzystywać coś, co jest bardzo, bardzo białe. Tutaj jak najbardziej polecam krem e, zrobiony właśnie z masła koncentrowanego, koncentrowanego w kolorze białym. Na tym etapie musimy zamienić nasze mieszadło na rózgę, która nam ten krem jeszcze ubije i spowoduje, że będzie on puszysty, żebyśmy mogli wykonać tynk. Jeszcze raz pokażę, jak on wygląda sobie w konsystencji. On jest jeszcze póki co dosyć stały, ponieważ nie mamy jeszcze w nim dodanego syropu wodno-cukrowego. Na tym etapie, skoro mamy już wymienioną, wymienione mieszadło do ubijania na rózgę cukierniczą, możemy dolewać syrop wodno-cukrowy i robimy to naprawdę bardzo wąskim strumieniem, żeby nam się dokładnie to wszystko połączyło. To będzie ostatni etap wykonywania naszego kremu do wykonywania tak zwanego tynku na tortach. Krem jest bardzo stabilny, jak widać, ale też ma bardzo ładną poświatę. Ona jest taka półmatowa, półpołyskująca i to jest idealna baza do tego, żebyśmy mogli dodawać teraz różnego rodzaju barwniki i powodować, że nasze torty zaczną ożywać, będą kolorowe, będą takie, jak powinny być i wyglądać w witrynach. Połączyliśmy barwnik fioletowy z naszym masłem połączonym z syropem wodno-cukrowym, czyli z kremem do wykonywania tynku na torcie. Tort mamy przygotowany wcześniej, tort jest schłodzony. Będziemy mogli teraz generalnie dekorować całość tego naszego tutaj pięknego tortu. Zaczniemy od tego, że naniesiemy dwa rodzaje kremów, krem biały i krem pastelowo-fioletowy na nasz tort za pomocą spinnera, czyli urządzenia, które, na którym nie musimy wykonywać określonych okrągłych ruchów, tylko porusza się on e, sam i możemy naprawdę bardzo swobodnie z tym pracować.
Pamiętajcie, że używanie masła, niezależnie od tego, czy jest to masło tradycyjne, czy jest to masło, powiedzmy sobie, uwodnione, czyli skoncentrowane do postaci białej, nadaje cały czas smak masła w naszych produktach, a nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o kwestię naszej jakości, no to masło jest tutaj na porządku, powinno być na porządku dziennym i powinno odgrywać pierwszą i główną rolę. Wszystkiego dobrego i smacznego.